Kamila Głowa, druga konferencja Fame MMA, ze mną Wojtek, cześć.
Siemanko, cześć.
Powiedz mi, jak się czujesz za tydzień walka?
Neutralnie bardzo, jakby nie czuję póki co takiego stresu, ale to może ten moment, jak się wchodzi, widzi to tam 10 tysięcy osób, to wtedy się pojawia, nie? Ale teraz spoko.
Jak treningi, dieta?
Są, ale to już jest taki okres, miałem chyba 2 dni temu ostatni sparring i wchodzenie w jakąś świeżość, więc git. No teraz takie po prostu leniuchowanie, nie? Że tam 20 minut dziennie jakieś takie przebieżki, czy jak to się tam nazywa.
Powiedz mi, jak się czujesz z tym, że praktycznie w ostatniej chwili zmienili ci przeciwnika?
Wiesz, to no ciężko, nie? No, jak dostałem postawiony w takiej sytuacji, że miałem tak naprawdę do wyboru dwóch zawodników, którzy trenują dużo, dużo ode mnie, bo Dubiela i Hejtera. Ale no co, no podjąłem tam rękawica i spoko. No cięższe wyzwanie, ale z drugiej strony mniejsza presja. Zobaczymy.
Powiedz mi, jak ci się podoba ta cała otoczka wokół treningu właśnie Fame MMA, właśnie wywiadu?
Nie, no ogólnie mega jest spoko, tylko że też nie jestem z tych typu osób, co tak mówią, że wiesz, że zmienili, znaleźli cel życiowy i teraz tylko sport i diety, tylko właśnie zdałem sobie sprawę, że to dla mnie jest tylko taki przystanek, taki etap życiowy, nie? Ale nie jestem takim sportowcem z natury i mam ochotę wrócić też troszeczkę w taki jakiś bardziej melanżowy, luźny okres życia.
Czyli generalnie odczuwasz tęsknotę, jeżeli chodzi o melanże.
O, nie tyle trochę o melanże też, ale ogólnie o taką beztroskę jakby, wiesz, że mogę sobie później chodzić spać, że mam dużo energii, bo tu jednak jak robiłem 2 treningi dziennie już pod koniec, no to takie to bardzo było męczące, nie? Że nawet zauważyłem, że gorzej mi się myślało, wszystko tak wolniej robiłem jakoś.
Zapytam cię o ostatniego Cage'a. O Jezus Maria!
Wow!
Dobra, lecimy dalej.
Jak ty to zrobiłaś?
Nie wiem, w dziurę wpadłam szpilką, dobra. Co to będzie za wywiad?
A ja zamiast ciebie łapać, tę ściankę łapałem, sorry.
Tak, no słuchaj, jesteś dżentelmenem czy nie?
Przepraszam. Przepraszam.
Nagrało się to? Okej. Dobra, słuchaj, wrócę tutaj do Cage'a. Chciałam tutaj nawiązać. Twój przeciwnik właśnie dostał telefon od Nitro w sprawie właśnie Lexy, pewnie pamiętasz, o co chodziło?
Na cage'u.
Tak, tak. Powiedz mi, co ty o tym myślisz, że właśnie Nitro tak jakby zaczepił Lexy niefajnie?
Ja w ogóle jestem nie w temacie. Jedyne co widziałem to to, co się działo właśnie na cage'u. Nie nadrobiłem sobie tych wszystkich shotów, w których Nitro mówi coś o Lexy, a Lexy o Nitro, także... Ale co z tego wynikało, że Nitro nazwał jakoś Lexy? No nie wiem, no
No, nie chcę tutaj przeklinać, bo nie wypada.
Wywłoką chyba, tak? Czy coś takiego.
No też, no panią do towarzystwa, może tak, nie? Grzeczniej mówiąc.
Ale nie znam kontekstu, nie? Tak szczerze, tak dlaczego i w ogóle. Nie interesowałem się tym jakoś, muszę to sobie sprawdzić.
No właśnie to chodziło też, że on jej sugerował, że wiesz, że zasłynęła tak jakby przez dzięki Stu właśnie i później już nic sama nie robiła, nie miała celu w życiu, generalnie o to chodziło i tak ją nazwał właśnie z tego powodu.
No to jego opinia, no nie moja sprawa, nie wiem, nie wiem.
Ale myślisz, że to jest okej zachowanie?
Wiesz co, no Nitro ma taki sposób wypowiedzi, no. Nie mi oceniać, czy to jest spoko, czy nie. No ja bym tak pewnie o kimś nie powiedział, ale jak ktoś tak o kimś mówi, to w sumie mnie to też za bardzo tak nie obchodzi, mówiąc szczerze, nie? No jest wolność słowa, no jak tak chce mówić, niech mówi, spoko.
Oprócz oczywiście twojej walki, która w tobie budzi największe emocje.
No myślę, że Wardęga Dany, nie? Teraz przez... <laughs> naturalnie, kurde, no. No ta walka.
Po czyjej jesteś stronie? Jeżeli chodzi może o tą aferę z tym YouTube'em.
Jeżeli chodzi o wyświetlenia, no to tu jestem po stronie Danego, no bo ja jestem zdania, że Dany nie kupił tych wyświetleń. Ja wiem, że to jest taka niepopularna opinia i pewnie wiele osób będzie się ze mną nie zgadzało, ale jakby mieliśmy bardzo analogiczną sytuację, mamy 85 milionów wyświetleń pod jednym z naszych filmów, wiem, że wyświetlenia pod tym filmem nie były kupione, a po dramie z Danym też bardzo dużo osób gdzieś tam zaczęło pisać, o fajne tureckie wyświetlenia, czy jakieś głupoty tego w tym stylu. I zdałem sobie sprawę, że równie dobrze to mógł ktoś o nas nagrać film, że my kupiliśmy te wyświetlenia, jak wiem, że jesteśmy czyści, więc no, jeżeli sobie wyobrażę sytuację, w której jakby Dany jest niewinny, a wlało się takie całe szambo na niego, no to mi po prostu szkoda go, nie? Tak po ludzku.
Dany też powiedział na Cage'u, że praktycznie Wardęga no, zniszczył mu karierę w tamtym momencie. Co o tym sądzisz?
Myślę, że pośrednio, nie? No, jakiś związek przyczynowo-skutkowy, pewnie mu zniszczył trochę psychę, pewnie się trochę wycofał i może przez to robił gorsze filmy albo mniej, no nie wiem, jak to dokładnie wyglądało. No to jest zdanie Danego, może tak było, nie?
A jeżeli chodzi o umiejętności tutaj bokserskie, bo Dany tak wpadł po prostu, wiesz, dosłownie chwilę przed.
Nie, no Wardęga mi się wydaje, że ma większe szanse. Kurde, no trenuje już, to jest jego druga walka. Wiem, że teraz zapierdalał mocno u Norberta, także wydaje mi się, że Norbert ma większe szanse, ale z drugiej strony, no Dany jest taki bardzo wysportowany, nie? Z tego co wiem, że on dużo jakieś tam piłki, tenisa, więc zobaczymy. Ale raczej i tak jest underdogiem, moim zdaniem.
Rozumiem, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.